Ja mówię, zaczęłam je ważyć i kontrolować wagę i tak będę iść
No, spierdalam na siłownię. Klatę robić.
Ale patrzę na tą wagę, ta waga w ogóle mi nie spada, nie? Ale teraz ostatnio zauważyłam, że bardzo
Dzisiaj klata i kaptury.
nie. No to już tak się ten, bo normalnie zamek ludzi nagle się no, to u mnie.
Kurwa. I
Skarpety też zamówiłam sobie skarpety, a one chyba takie jakieś małe wychodziły i ja mówię, no właśnie, będę w sobotę i
kurwa.
bo kurwa mi za mało były.
Dawaj tu szybka akcja. Za ile chcesz jechać?
No, 5 minut.
A no to kurwa, jak za 5 minut to ten.
Mówię tak za 10 jak
To pyk na rundkę. 10 minut?
a no dobrze.
A chciałabyś mi może misiek otworzyć tego? Proszę cię. Pre-workout?
Teraz będziesz pił?
No, bo 15 minut 20 potrzebuję, a co?
No dobra.
Żeby się wgrał trochę.
Weaver requesting UAV tasking.
No.
Hard point.
Neutralized hostile.
Tam chyba trzeba tą folię, no właśnie to trzeba było nożem zrobić, dlatego się pytałem.
Siuj, czemu nie powiedziałeś wcześniej?
The guild took the hard point.
Bo podkreśliłem, czy byś mogła mi otworzyć.
Weaver requesting UAV tasking.
Jezu,
<laughs> Jezu ci tu nie pomoże.
Got the hard point. Hard point identified.
Czemu? A, bo jak ja nie mogę do swoich kosmetyków dojść?
Hard point active. Hard point locked down.
Can you smell that?
Launch skewer on my mark.
Hostiles have the hard point.
Tak kurwa czułem, śmierdzielu.
We got the hard point.
A, ładować się, kurwa. Nie poddawać się. A wiedziałem, kurwa, że teraz okno będzie.
The guild took the hard point.
Your skills are obsolete.
Śmierdzielu jebany.
Using equipment.
Właśnie tu.
Hard point located.
Skewer incoming.
Eee, kurwo.
Hardpoint is active.
<laughs>
Hostile UAV established above.
Nie, jakiś kurwa cwel.
Hostiles have the hardpoint.
Uważaj, jakby co stream jest. Czekaj, już się tylko schowam. Dobra, daj mi to. Dobrze, dobrze nie otwarty.
Szczęście zamknięte było.
Dobra, zaraz łyknę. Kurwa, to kocie płachty.
Enemy UAV detected.
Ja nie mam.
Ale będzie bomba.
Hardpoint locked down.
Enemies have destroyed your drone.
Ła!
Authorizing skewer flight.
Hardpoint active. Got the hardpoint.
TACOM. Get a UAV in the air.
Using equipment.
Mason authorizing skewer.
Zaraz kurwa ktoś
Hardpoint identified.
za mną kurwa wyskoczy.
TACOM. Launch a UAV.
Znowu mi zacina kurwa, coś jest z tym Black Opsem nie tak.
Hardpoint is active. The guild took the hardpoint.
Kurwiające to jest kurwa, nie dają, no strzelam, nawet kurwa nie było ani jeden nabój go nie dotknął.
Got the hard point.
Ciekawe jak to wygląda z jego strony.
EMP grenade incoming. That's a kill.
Kurwa. No przecież to jest chore.
What?
TACOM. Get a UAV in the air. Release dog on my location.
Idę do końca.
Hostiles have the hardpoint. Hostile UAV established above. Hardpoint located.
Using equipment.
Hardpoint active. Hardpoint locked down.
Launch skewer on my mark.
Ładnie pojebało.
Hostiles release the skewer.
A wytrzymać.
The guild took the hard point. Got the hard point.
To jest kurwa.
No.
Co chcesz?
TACOM, launch a UAV.
O, dzięki.
Got the guild right where we want them.
Aha.
Keep it tight. Hard point identified.
Nie, nie, ja na siłownię idę. Jakby co cię widać, nie?
Hostiles have the hard point. Hard point locked down.
No, ale nie da się tam w ogóle bawi.
50-50 approving skewer target.
Hard point is active.
Get a counter UAV in the air.
The guild took the hard point.
Zajebiste.
Dog on station.
Moja drużyna i tak wygrywa.
Got the hard point. Hostile LDBR drop detected. Hostiles have the hard point. Hard point locked down.
Weaver requesting UAV tasking.
Zobaczcie, jak zacina.
Hard point located.
To u nas,
The guild took the hard point.
bo Nina już wie, co mam wczoraj.
Hard point active.
Ona się sama domyśliła, a ja nie to
Lethal incoming.
ale no tajemnica jest w tym, nie?
Zacina, nie podoba mi się to.
Enemy UAV detected.
Nie. To jest polska kanapka, drożdżówka z makiem. A wiesz, jakie dobre? Chyba się masz wszędzie, to ty nie będziesz kupić, a ja tylko wiem, co kupię. Ale takie dobre dzisiaj ciasto jest nie?
Got the hard point.
Dużo lukru. I tylko do Biedronki.
Drop skewer on my mark.
Hostiles have the hard point. Hard point locked down.
Ja ci też.
Requesting CUAV above.
Hard point identified.
No ale zacina. Ja pierdolę.
The guild took the hard point. Hard point is active.
Tak się nie da. Tak się nie da, kurwa, nie da się tak.
Got the hard point. Hostiles have the hard point.
Dobra, kończę, nara. Idę na trening.